Święta za pasem. Przygotowując podarki dla najbliższych, warto pomyśleć o potrzebujących, którzy nie mogą liczyć w tym czasie na prezenty. Wystarczy włączyć się w akcję zbiórki zabawek dla najmłodszych i na chwilę zamienić się w świętego Mikołaja.
To jest już kolejny raz, co prawda jeśli chodzi o cały Ełk, to jest druga taka nasza akcja, wcześniej były troszeczkę na mniejszą skalę. Jeśli chodzi o zbiórkę pluszaków, no to też jak zwykle jesteśmy zaskoczeni szczodrością Ełczan i współpracą i mediów, którym bardzo dziękujemy, i w ogóle wszystkim ludziom, którzy przychodzą i przynoszą różnego rodzaju zabawki.
Specjalne pudełka, w których można wkładać prezenty, znajdują się w kilkunastu punktach w mieście. Zostawiać można zabawki zarówno nowe, jak i używane, byleby tylko były w dobrym stanie.
Zabawek jest sporo. W tym momencie już zaczynamy ich segregację, czyli sprawdzamy, czy są one w całości. Jeśli nie, to troszkę próbujemy reperować, tak? Jeśli niektóre trzeba odświeżyć, to też to robimy i zaczynamy je pakować.
Tuż przed świętami Bożego Narodzenia trafią one do dzieci z rodzin wielodzietnych oraz świetlic wiejskich. W tym szczególnym czasie warto również pomyśleć o mieszkańcach noclegowni Monar Markot. W ubiegłym roku członkowie Wolontariackiego Ośrodka Wsparcia zorganizowali akcję zbiórki odzieży. W tym roku zbierają środki czystości i produkty żywnościowe o długim terminie ważności. Akcję promuje filmik.
Wspólnie z młodzieżą wymyśliliśmy sobie tutaj, że taka metoda na to, żeby zainteresować inne osoby takimi akcjami, może być to między innymi taki filmik, który wspólnie z młodzieżą nakręciliśmy. Było przy tym przy okazji dużo zabawy, śmiechu, no i też nauki, tak, w jaki sposób taki filmik się tworzy.
Na razie w noclegowni przebywa 38 osób, lecz ta liczba prawdopodobnie wzrośnie.
Myślę, że dojdziemy, mam nadzieję, że nie, ale jednak tak jest co roku, że dojdziemy do 50 osób w placówce i tych środków jest naprawdę bardzo dużo potrzebnych i tych środków naprawdę bardzo dużo idzie.
A przynosić można rzeczy począwszy od proszków do prania, szamponów, szczoteczek do zębów, czyli wszystkie środki pozwalające zachować higienę osobistą. Jednak potrzeby noclegowni na tym się nie kończą.
Wiadomo, i żywność by nam się jakoś też przydała, bo to też drożeje z dnia na dzień, nasze finanse nie nadążają za potrzebami dnia codziennego i generalnie rzecz biorąc wszystko oprócz wielkogabarytowych rzeczy jak lodówki czy łóżka jest mile u nas widziane, gdyż tego nam najbardziej brakuje.
Artykuły chemiczne można przynosić do domu dla osób bezdomnych i najuboższych przy ulicy Dąbrowskiego 3C. Z kolei zbiórka pluszaków potrwa do 16 grudnia.